Po długich poszukiwaniach znaleźliśmy wreszcie długo oczekiwany sklep.
E, Travel Free Shop.
Marcin Kasterski zastanawia się, czy wejść, czy nie wejść. Jak w tej reklamie. Zaniosę, nie zaniosę. Ten największy leniwiec świata. A dwóch śmiałków weszło. A tu, a tu sobie mały wywiad przeprowadzę z moim, z moim niestety, albo stety imiennikiem. A jak ci się podoba w Czechach?
Bardzo fajnie.
To rozwiń wypowiedź.
Bardzo zielono tutaj.
Czemu zielono?
Dużo lasu.
No, powiedzmy, powiedzmy, zgodzę się.
Czyste powietrze. I bardzo dobrze się biega. Podzielisz moją opinię, czy nie?
No zgodzę się. Mo jak jeśli masz taką śmiałość, to możesz mnie zapytać też o coś.
Trudno,
Czy co się tak rozciągasz? Tak w ogóle.
bo jestem za granicą, muszę ładnie wyglądać. W końcu jesteśmy w Czechach.
Musisz pokazać, ale pokaż gacie po tacie.
Kraj Unii Europejskiej. Nie mam gaci.
A nie, co to są shorty, no dobra.
Chodź do sklepu.
Po co? Nie, bo tam za granicą, tam w tym sklepie diabeł siedzi.
A no tak.